Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w Sadkowicach, niedaleko Białej Rawskiej. Proszę Państwa, to jest kwatera z odmianą Szampion. Już wcześniej w niej gościliśmy. Mówiliśmy, że będzie lada moment cięta, ale ze względu na to, że szła cała fala przymrozków, właściciele zdecydowali się czekać do tej pory. No i cóż, prawdopodobnie dopiero w tym momencie pewnie delikatnie listwą będzie przejechana i tyle. Jesteśmy po fali przymrozków i o przymrozkach, o efektach, o skutkach możemy tylko powiedzieć, że są bardzo różne. Nawet w tej samej miejscowości naprawdę są ogromne różnice pomiędzy skalą uszkodzeń. Tu w Szampionie sprawdzaliśmy, jest, można powiedzieć, świetnie, ponieważ tylko gdzieniegdzie trafi się uszkodzony pąk i to raczej nie pąk centralny, tylko jeden z pąków bocznych. Także jest to idealne rozwiązanie, niech tak będzie. Natomiast po sąsiedzku jest kwatera z odmianą Jona Prince. No i proszę Państwa, tu są też bardzo duże różnice. To znaczy tak, zawsze jako pierwsze zakwitają te pąki, kwiatostany, które są na tych małych krótkopędach. I one, proszę Państwa, w przypadku tego sadu mają to do siebie, że zazwyczaj są bardziej rozwinięte, więc kwiatostan centralny w tym przypadku zazwyczaj jest uszkodzony. I w tej kwaterze akurat jeszcze zazwyczaj 1-2 boczne kwiatki też są uszkodzone, ale 2-3 przynajmniej są te boczne, są w porządku, także nie martwimy się tutaj o plon. Plon na pewno będzie, chociaż no trudniej będzie uzyskać tą wysoką jakość, zwłaszcza w przypadku odmian wrażliwych na gorzką plamistość podskórną, do których należy cała grupa Jonagoldów. Konieczne będzie dokarmianie wapniem i myślę, że w tym roku to już przed kwitnieniem. Co jeszcze możemy powiedzieć? Później są tak, później zakwitają kwiatostany na końcach dłuższych pędów i one, jak widzimy, są mniej zaawansowane w rozwoju. I proszę Państwa, w nich, jak sprawdzaliśmy, jest 100% zdrowych kwiatostanów, zdrowych kwiatów. A więc to jest no można powiedzieć, dobry stan i właściciele mogą być naprawdę z tego zadowoleni. Ponieważ w zeszłym roku owocowanie było bardzo słabe, więc mamy jeszcze sporo takich kwiatów na pąkach bocznych, na pędach. One są zazwyczaj nieuszkodzone, ale proszę Państwa, z nich nie mamy się co cieszyć. Z nich nigdy nie ma dobrej jakości jabłek, więc jeśli pozostałe pąki przemarzną, no to te boczne ratują nam w tym momencie sytuację i dają plon. Ale to nigdy nie jest dobra jakość. W przypadku takiego szampiona, proszę Państwa, popatrzmy. Ja sobie pozwolę uciąć. W tym sadzie wolno mi naprawdę na wiele rzeczy, więc mogę też i ciąć bezkarnie. Oprócz pąka szczytowego, praktycznie tylko jeden pąk będzie wybijał typowo liściowy, a wszystkie pozostałe są z kwiatami. To jest sytuacja, która w takim roku jak ten, tak jak powiedziałem, może ratować nasze plonowanie, ale w przypadku takiego sadu, gdzie nie ma dużych uszkodzeń, to wszystkie te kwiatki są tak naprawdę szkodliwe. To będzie ogromne zużycie energii. Energii, którą roślina potrzebuje na utrzymanie tych wszystkich kwiatów, na przeprowadzenie kwitnienia. No cóż, w zeszłym roku było słabe kwitnienie, więc jak powiedziałem, tych pąków się naprawdę tutaj dużo nalęgło. Miejmy nadzieję, że same opadną. Tu były stosowane przed przymrozkami dwa, nawet trzy zabiegi z algarenem, więc mam nadzieję, że te kwiaty centralne, które tutaj są, że one będą najsilniejsze i te pozostałe same łatwo spadną. Tu jeszcze pokażę Państwu coś, ręce mi się brudzą. Te pędy, proszę popatrzeć, mają taki niebieski nalot, bo tu były zabiegi manisolem na opóźnienie wegetacji. I jak widać, to przyniosło dobry efekt, bo w innych sadach z odmianą szampion, tutaj w okolicy, już ten różowy pąk jest taki wyraźny, w niektórych miejscach jest to nawet faza balona. Tu jest to opóźnienie i może dzięki temu są w tym roku akurat takie fajne wyniki. Przynajmniej jak na razie, daj Boże, nie zapeszajmy, niech tak pozostanie. Powiedziałem, że w przypadku zwłaszcza odmian, które są Podmarznięte, czy są wrażliwe na gorzką plamistość podskórną, będzie potrzebne dokarmianie wapniem i to jeszcze przed kwitnieniem. Ponieważ jest bardzo dużo kwiatów, więc potrzebna będzie też dawka fosforu przed kwitnieniem, po to, żeby nie zabrakło drzewom energii. I myślę, że świetnym rozwiązaniem, jeśli chodzi zarówno o wapń i fosfor, to jest kalfomyt. Można też podawać wapń w tej chwili, ponieważ to jest przed kwitnieniem, więc można podawać kalboron, czyli połączenie wapnia i boru, ale ja osobiście wolałbym ten kalboron odłożyć na troszeczkę później, na pokwitnieniu. Natomiast teraz kalfomyt, dlaczego? Bo kalfomyt, tak samo jak Magic Pestar, czyli połączenie fosforu z magnezem, są to rozwiązania, które nie tylko mają to do siebie, że silnie zakwaszają wodę, ale proszę Państwa, tam jest inny fosfor po prostu. Ja wiem, że to, co mówię teraz, to dla niektórych to jest czary mary. Niektórzy twierdzą, zwłaszcza takie poglądy mają osoby, które w ogóle nie lubią dokarmiania dolistnego, że wszystko jedno, jaki fosfor się weźmie, jaki nawóz, tak naprawdę wszystkie te nawozy fosforowe i tak są robione z tego samego. To nieprawda. Co prawda jeden z kolegów mi poradził, mówi: słuchaj, nie uświadamiaj ludzi na siłę, bo nikt tego nie lubi. Poza tym i tak mamy zbyt dużo sadowników i zbyt dużą produkcję jabłek, więc im szybciej się wykruszą, tym lepiej dla pozostałych. No ale jednak jeśli ktoś sobie zadaje trud i chce tych moich trochę przydługawych filmików słuchać, to pozwolę sobie coś wyjaśnić. Proszę Państwa, fosfor fosforowi nie jest równy. Magic Pestar, Kalfomyt, jeszcze na przykład Hascon M10, to są rozwiązania zawierające fosfor, bardzo dobrze działający nawet w niskich temperaturach. I ja Państwu za chwileczkę pokażę slajd. Może damy tutaj inną wersję, żeby Państwo dobrze widzieli. Slajd, który dostaliśmy od Włochów i na tym slajdzie widać pobieranie, szybkość wchłaniania fosforu z różnych substancji. I to jest tak, Magic Pestar, o którym już mówiłem, Hascon M10, też wspomniałem, no i do tego bardzo popularne MAP, czyli monofosforan amonu i kwas fosforowy. I proszę Państwa, jaka jest szybkość wchłaniania? Bardzo dobra, jeśli temperatura wynosi przynajmniej 25 stopni, wtedy wszystko się wchłania bardzo szybko, niemalże w 100%. Natomiast jeśli temperatura spadnie do 20 stopni Celsjusza, no to Magic Pestar i Hascon M10 dalej są pobierane w 100%, natomiast Monofosforan amonu i kwas fosforowy, no ich pobieranie spada już pomiędzy 70 a 80%. Jeśli temperatura jest niższa, 17 stopni Celsjusza, Magic Pestar i Haskon dalej są pobierane, to znaczy fosfor z nich jest pobierany w 100%. Natomiast w przypadku mapu i kwasu fosforowego ta zdolność pobrania spada już, przyswajanie spada poniżej 50%. Jeszcze gorzej jest przy 12 stopniach Celsjusza. Wtedy Magic Pestar i Haskon są pobierane w zakresie, no powiedzmy, powyżej 80%, 80-90%. Natomiast MAP i kwas fosforowy spadają na poziom 20-30%. Przy 10 stopniach Celsjusza i przy 5 już to pobieranie spada no, bardziej w zakres, zbliża się tylko do 10% w przypadku mapu i kwasu fosforowego. Natomiast Magic Pestar i Haskon, ich fosfor jest pobierany dalej w zakresie około tam powiedzmy 70-80%. A więc proszę Państwa, to są bardzo duże różnice i naprawdę warto stosować te lepsze rozwiązania. Ja wiem, że one są droższe, ale one są skuteczne. One bardzo szybko działają, nawet w niskich temperaturach. No i teraz tak, powiedzcie mi, kiedy stosujemy nawozy fosforowe przy temperaturze 25 stopni? Takiej sytuacji w sadzie raczej nie mamy. Więc jeśli przy 20 stopniach jest to jeszcze w miarę wszystko fajne, o tyle przy 15, 10, a często w tych temperaturach pryskamy o tej porze roku, przyswajalność poniżej 50 czy poniżej 30% już nie jest dla nas chyba satysfakcjonująca. Zwłaszcza, że w tym momencie no, liczy się czas, bo jeśli w tej chwili mamy różowy pąk, to jeśli teraz już nie będzie nocy z przymrozkami, to za chwileczkę będzie faza balona i za moment będzie kwitnienie. Zresztą już w wielu miejscach takich cieplejszych w Polsce, w przypadku odmian na przykład Najdaret, już jest faza balona, a nawet pierwsze kwiaty się pojawiają. Także to kwitnienie wstrzymywało się, wstrzymywało, ale za chwileczkę wybuchnie. A zależy nam, żeby to szybko działało, proszę Państwa, bo te Liście rozetowe, które są wokół kwiatostanów, w tym roku są naprawdę bardzo słabe. Słabo są rozwinięte ze względu na te zimna, które były. Także warto w tym momencie stosować coś, co na pewno szybko i dobrze zadziała. Oczywiście przed kwitnieniem, jeśli ktoś do tej pory nie robił, to polecam Algaren Twin, czyli preparat algowy oparty na Ecklonia maxima. Jest to preparat, powtórzę, pewnie Państwo już do znudzenia to mają przypominane przeze mnie, ale powtórzę, preparaty oparte na Ecklonia maxima nie pobudzają bardzo jakoś wzrostu wegetatywnego, natomiast bardzo poprawiają zawiązanie owoców i ja uważam, że szczególnie poprawiają zawiązanie owoców z kwiatów centralnych. Jeśli te kwiaty centralne są uszkodzone, zmrożone, to w tym momencie będzie pobudzane wzmocnienie tego drugiego w kolejności najsilniejszego kwiatka. I o to chodzi. Są to preparaty, które i tak należy stosować przed kwitnieniem, a jednocześnie w naturalny sposób poprawić sobie skuteczność przerzedzania, czy czasami po prostu można nawet z tego przerzedzania zrezygnować. No i chyba na dzisiaj tyle. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Stop! Jeszcze dogrywka. Zapomniałem powiedzieć o regeneracji. Proszę Państwa, jeśli jesteśmy już po przymrozkach i regenerujemy, to wiadomo, gibereliny mają takie najsilniejsze działanie, bo to są to, co mamy dostępnego, to są sztuczne hormony i one bardzo szybko, bardzo silnie działają. Natomiast oprócz giberelin potrzebne jest wzmocnienie całości drzew i możemy oprócz algarenu w tym momencie stosować już praktycznie wszystkie aminokwasy, zwłaszcza te, które mają, no są takie, że tak powiem, bardziej łatwostrawne, czyli mają te krótkie łańcuchy. Oczywiście polecam zwłaszcza Grade VG, ale w tej chwili przed kwitnieniem, póki jeszcze nie ma kwitnienia, możemy też stosować aminokwasy odzwierzęce. No i tutaj polecam NutriGreen w pełnej dawce 2 litry na hektar. Są te preparaty, które możemy podać na przykład z kalfomytem albo z Magic Pestar, do czego zachęcam. Pozdrawiam serdecznie.